Cześć, z tej strony B123 i witam w kolejnym odcinku ciekawostek i nie tylko na temat pojazdów z gry Grand Theft Auto San Andreas, tak? W której zajmujemy się oczywiście szczegółowo dość pojazdami występującymi w tejże grze. I na dzisiejszy odcinek mam dla Was Waltona. Tutaj już będziemy mieli zdecydowanie więcej informacji niż na temat Sand Kinga. Pojazd ten oprócz GTA San Andreas występuje też w GTA Vice City i Vice City Stories. I są to jedyne gry, w których występuje. I tak, jest to dość stary pick-up, co można zauważyć raczej po wyglądzie. Przypomina on Chevroleta Task Force'a z lat 1955-1959. Z kolei jego przód przypomina Chevroleta Advanced Design z lat 1954-1955. Jego zaletą jest płaska powierzchnia na tyle pojazdu, która może służyć jako miejsce dla potencjalnego strzelca. W GTA San Andreas na tyle pojazdu pojawiają się różne rzeczy, jak drewniane skrzynie, pojemniki z paliwem, które nie wybuchną akurat, gdy je przestrzelimy. Czasami tył też jest pusty. Kiedy klapa na tyle pojazdu się otworzy, żadna z rzeczy znajdujących się w pojeździe nie wypadnie. Także też ciekawa sprawa. Pojazd ten jest używany głównie przez rolników w San Andreas. Jeździ po terenach wiejskich, dlatego no, przewożą oni te różne rzeczy tym oto pojazdem, tak? W GTA San Andreas biały Walton występuje podczas misji Mad Dog. Aby go zdobyć, wystarczy wykonać misję i po misji zachować Waltona. I właśnie takiego Waltona możemy zdobyć w tej misji, gdzie ratujemy życie Mad Doga, który chce popełnić samobójstwo, skacząc z budynku, z jakiegoś hotelu czy coś właśnie w tej misji. I biały Mad Dog jest... <laughs> biały Walton oczywiście jest unikalnym pojazdem, dlatego tutaj o nim nadmieniłem. <laughs> Przepraszam za mój błąd, tak zdarza się najlepszym. I ciekawostki na temat tego pojazdu. W Grand Theft Auto San Andreas przy kryjówce Cataliny Fernridge możemy znaleźć wrak Waltona. Oczywiście chodzi o ten jej domek taki drewniany, w którym mieszkała i gdzie pobieramy misję dla Cataliny. W tej samej grze Walton ma taki sam odgłos silnika jak traktor. Tak jest. No bo w sumie są te pojazdy podobne, też używane przez rolników, oba też występujące tak samo na terenach wiejskich. Prawdopodobnie pojazd ten posiada silnik diesla.
No i tutaj mamy właśnie tego białego Waltona, tak, który występuje w misji Mad Dog. Tak on się prezentuje i teraz troszeczkę o występowaniu tego pojazdu. Trochę się będzie powtarzania się, ale teraz już będą dokładniejsze lokacje, a nie tylko ogólnikowe, jak to powiedziałem. Przy drewnianym moście łączącym Baco Beyond i Whetstone możemy spotkać ten pojazd. Inne miejsca to za budynkiem w Angel Pine Sawmill, oczywiście w Angel Pine, na farmie Trufa w Leafy Hollow. Farma Trufa oczywiście występuje w jednej z misji, chociażby nazywającej się czy wybierasz się do San Fierro, czy też występuje w misji Krwawe Żniwa. Także możemy ją wtedy eksplorować i znaleźć takiego Waltona. Znajduje się również na krańcach Fort Carson w Bond County oraz niedaleko kryjówki Flint County. No i oczywiście, tak jak już wspomniałem wcześniej, pojawia się na terenach pustynnych i wiejskich. No i to wszystko, co chciałem powiedzieć o Waltonie. Także słyszymy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia, no i cześć!